Cześć, witajcie na kolejnym filmie. Dzisiaj pokażemy Wam trochę naszą kukurydzę, bo muszę przyznać, że trochę dawno na niej nie byliśmy, chyba dopiero jak puszczała wiechę, nie? Ostatnio byliśmy, także już trochę dawno. Pójdziemy i ją Wam pokażemy.
Cześć.
Ale pokażę Wam tutaj, jak schniemy, nie?
Się przywitam. Woda potrzebuje.
Bo dzisiaj mamy środę i w sumie zalało nas w niedzielę, nie? To była niedziela.
Sobota, niedziela tak padało, no, intensywnie.
Sobota, niedziela tak padało. Dzisiaj mamy środę, w sumie taki pierwszy dzień, że cały dzień nie pada. No, czy mamy 17, ale jest, no nie pada, jest dość ciepło, bo wczoraj jeszcze kropiło i tak dalej.
I najważniejsze, że gdzieś w pogodzie widziałem, zapowiadałem 4 dni pogody.
Tak, teraz ma być 30 stopni.
Czwartek, piątek, sobota, niedziela. Poniedziałek znowu deszcze, zobaczymy, czy to się sprawdzi. Ale na pewno jutro lecimy z lucerną, żeby przekosić jeszcze i może się w tą niedzielę faktycznie uda skosić pszenicę. Jak faktycznie będzie pogoda, jak będzie sucho, to jeszcze od razu będziemy, do nocy będziemy, <laughs> do nocy będziemy, no ale poniedziałek deszcze właśnie zapowiadają, nie?
A jak nie, to będziemy jechać 15, jak jest wolne. To też możemy w sumie jechać.
A chyba że to się pozmienia.
Nie, do wtorku ma być ciepło.
Do wtorku nawet? Wtorek też?
Tak.
To się zmienia co chwilę ta pogoda, więc <laughs> no to dobrze by było.
Nie, do wtorku ma być ciepło. Od dzisiaj właśnie do wtorku. No zobaczymy, ale no jak nie, no to właśnie albo w tą niedzielę, albo na początku przyszłego tygodnia zaczniemy ze żniwami.
To od razu balotowanie i
Ale dobra.
no, trzeba działkę szukać pod rzepak.
No właśnie, bo trzeba zaraz siać. Ale dobra, pokażemy Wam szybko, że gospodarstwo już trochę tutaj, jak widzicie, wyschło. No w sumie,
No teraz jak przyjdą temperatury, to szybciej wyschnie to, nie?
no także już tutaj powodzi nie ma, ale się trzymało, jeszcze długo się utrzymywało tutaj, ale już jest dużo lepiej, także wiecie, inne nastawienie, dzisiaj świeci słońce, więc inaczej.
Cieplej i lepiej.
Tak, dobra, lecimy na tą kukurydzę, nie?
Tak jest.
Dobra, już doszliśmy tutaj na kukurydzę. Mamy na dwóch działeczkach tą kukurydzę tutaj z Agri. Tutaj mamy tą lepszą ziemię, nie?
Tak, jesteśmy akurat na działce, gdzie ta ziemia tutaj jest trzecia B, czwarta A, czwarta B, taka, wiecie, z tych lepszych naszych i równina ładna. Wilgoć tutaj zawsze jest, glina. Tak więc sobie porównamy, gdzie mamy, jaką mamy kukurydzę tutaj i później pojedziemy na tą gorszą działkę.
Aha, bo ta gorsza to jest tam po słoneczniku, przy głównej drodze.
Tak, no tam, no to jest nasza akurat najgorsza ziemia. Tam w sumie Wam później powiemy, jak tam jest, ale sprawdzimy sobie, jak ta kukurydza wygląda na lepszej ziemi i na gorszej. Mam miarę, więc sobie też takie dwie średnie kolby wybierzemy i zmierzymy, jakie mają po prostu długości o tej porze roku. Więc wchodzimy, wejdziemy, nie będziemy brać z brzegu, bo z brzegu zawsze są największe, a sobie wejdziemy po prostu kawałek dalej.
Dobra, wchodzimy w środek. Dobra, czekaj, to odwracam kamerę. Czekajcie, czekajcie, bo zgubiłam Kamila. Poczekajcie. Czekajcie, o. Widać cię? Widać cię.
Tak więc mamy pierwsze dwie kolby. Ogólnie ta kukurydza ma po dwie kolby są, nie ma trzech, więc to nie ma 3, 4. Zdarzają się lata, gdzie były 3, 4 i one wtedy nie były uziarnione. Tutaj mamy fajnie w tym roku, że mamy dwie i tej wilgoci dostało w tym roku tyle, że mamy pełni uziarnione obydwie kolby, więc jesteśmy pewni tego, że cała kolba będzie miała po prostu ziarna, a nie jak inne lata, gdzie tej wilgoci brakowało i były po pół kolby. Jak sami wiecie, spadło u nas dużo wody w tym roku.
I ta kukurydza się cieszy. Dobra, mamy tak, tutaj mamy kolbę, która ma na przykład około 20 cm, a ta druga niżej ma 19. Więc myślę, że to są całkiem dość fajne długości tych kolb, zwłaszcza tej drugiej, bo niekiedy tak jest, że po prostu nie starczy tej wody na tą drugą kolbę, jest zdecydowanie mniejsza, a tutaj jak widzimy są dwie dosyć spore te kolby. Obierzemy sobie jeszcze jedną dla porównania, może taką większą teraz. O, tutaj jest taka większa troszkę. Fajnie się zapowiada ta kukurydza. Tylko mówię, że szkoda, że taka cena będzie słaba, bo nie wierzę, że będzie taka jak w zeszłym roku po 900 zł sprzedawaliśmy, tylko pewnie połowę mniej. Ale no cóż zrobimy. Sobie już tylko dwie, nie będziemy więcej już marnować tych kolb. Tam o. Tu mamy znowu tak, jedną większą, a ta ma tutaj 18,5, 19, a ta znowu ma, o, ta tutaj nawet ma, jak widzicie, 22,5 cm, więc też jest dosyć długa. No i tak jak widzicie, w pełni uziarnione kolby, tak samo tutaj. Czekamy do zbioru. Wam nie wspominałem, stosowaliśmy tutaj dwa razy odżywianie tej kukurydzy, to jest produktami z firmy Agri. Pierwsze to nagrałem film, możecie sobie cofnąć wiosnę, tam zobaczycie. A drugie odżywianie było w fazie 7-8 liści kukurydzy i tam stosowaliśmy cynobofos, czyli taki nawóz dolistny, który jest połączeniem fosforu, potasu, fosforem cynku oraz fosfor, cynk oraz
Bor.
bor. <laughs> Właśnie zapominam zawsze to.
A zobaczcie, kto tutaj ma największą wiedzę.
Tak, a Wercia, widzicie, Wercia tutaj kontroluje sytuację, uczy się. Jeszcze jak parę lat temu, z 2-3 lata temu, to nie wiedziałaby, co to jest w ogóle, kiedy się kukurydza ogląda, ale widzicie, szkoli się uczę.
To nie wiedziała, kiedy się kukurydzę sieje. <laughs>
Dobrego nauczyciela po prostu.
No jasne.
Nie, ale no, mieszanka właśnie, mieszanina właśnie cynku, fosforu i boru, czyli to, co kukurydza potrzebuje, i tego daliśmy sobie po kilogramie. Do tego dorzuciłem max kopu po 2 kg i tam mamy potas, magnez oraz siarkę i litr aminowigor, czyli aminokwasy, czyli wiecie, na sytuacje stresowe czy tam suszy. Wtedy akurat jak to pryskałem, jak wykonywałem ten zabieg, możecie sobie zobaczyć właśnie tutaj teraz dorzucamy sceny, jak wyglądały te zabiegi. Ta kukurydza miała 7-8 liści i były to warunki akurat, gdzie tego deszczu nie było, ponad miesiąc u nas deszczu nie było w tych regionie, właśnie maj, czerwiec, przełom maj, czerwiec, i wtedy ta kukurydza potrzebowała właśnie tych aminokwasów, żeby na te stresowe sytuacje wytrzymała. I też dorzuciliśmy jeszcze do tego Preparat biologiczny OMA Pro w ilości 0,25 kg. Jest to bakteria, która po prostu pozwala na niezasiedlanie się omacnicy prosowianki, czyli stwarza warunki niekomfortowe po prostu dla omacnicy, przez to tej omacnicy nie ma. Nadaje się też ten produkt do odmian <clears throat> do plantacji, gdzie po prostu są narażone na tą omacnicę. Tak więc takie zabiegi wykonaliśmy na tą kukurydzę dokarmianie, jeśli chodzi o dokarmianie. Na koniec jeszcze, jak zbierzemy, oczywiście będziemy mieli znali plon i tak dalej. Chciałem sobie taki zrobić film podsumowujący, jakie zabiegi wykonywaliśmy od siewu aż do zbioru. Znaczy nawet od orki, tak z ciekawości sobie porównam koszty, jak to wyglądało, zobaczymy. Ale na pewno będą pokazane, jakie zabiegi były wykonywane i sobie porównamy, jaki będzie plon. No, my pojedziemy jeszcze na tą drugą działkę, zdecydowanie słabszą, najgorszą naszą w sumie. Znaczy tam jest częściowo w sumie tak bardzo słaba i zobaczymy, jak ta kukurydza wygląda w tamtym miejscu. Dobra, więc widzimy się na polu.
Przypomnimy Wam tylko w drodze na tamto pole, że cały materiał powstał we współpracy z firmą Agri, od których mamy zarówno tą kukurydzę, jak i wszystkie środki ochrony roślin, także od początku jest tutaj z firmą Agri ona zadbana. Także będziemy śledzić do plonu, żebyście widzieli, jak tutaj te efekty, jak to wszystko tutaj zadziałało. No i co? Jeśli jesteście ciekawi, odsyłamy też do naszego filmu z wiosny, żeby zobaczyć produkty. No i na stronę Agri, gdzie też dowiecie się troszkę więcej. No i co? Dobra, lecimy na drugą.
Jesteśmy już na tej naszej drugiej działce i powiem Wam tak, ta działka jest u nas, mamy ją 3 lata, udało nam się ją zakupić. I tak, tył pola jest ok, tam jest bardzo dobra ziemia, bo tam jest przyłąka, mokro, glina i tam tą wilgoć trzyma, ale tutaj już bliżej szosy, tutaj zdecydowanie słabsza ta ziemia i było tak, że w tym czerwcu, gdzie brakowało maj, czerwiec brakowało tej wody, wyglądała ona, ta kukurydza, naprawdę dobrze, aż byłem pod wrażeniem. Później już bliżej, gdzie już coraz więcej tego opadu nie było, już ponad miesiąc, to po prostu zaczęła się zwijać na tej słabszej ziemi oczywiście i porobiły się takie różnice, bo możecie zobaczyć, że jest dłuższa takie fale, że gdzie jest słabsza ziemia, to od razu widać, że jest ta kukurydza niższa, gdzie więcej chwastu od razu, bo ma więcej światła, po prostu te chwasty mogły sobie rosnąć, ale później się deszcze uratowały. Jak możecie zobaczyć, te kolby są też troszeczkę mniejsze niż tamtej kukurydzy, ale też nie ma jakiejś tragedii jak na tą ziemię, po prostu co tutaj jest. Teraz ma tej wilgoci dostatkiem, bo to też ważne jest, kiedy ta kukurydza zaczęła wypuszczać tą wiechę, czy po prostu te piłki po prostu przed tym, jak nie padało, to
Piłki?
opyłki, Pyłek, o chodzi o to, nie? Się nie rzuciło tego pyłku za wcześnie i wtedy ten plon jest zredukowany, ale tutaj nie powinno być tak źle, więc na nas będzie najważniejsza średnia z całej powierzchni. Tą wam powiemy, tą całą średnią, te nakłady, to wszystko wam powiemy. A teraz skończymy już na ten film i lecimy do domku.
Dobra, także kończymy dzisiaj ten film.
Ten film?
Subskrybujcie nasz kanał, żeby potem dotrwać do plonów, żeby się dowiedzieć, jak to ta kukurydza nam wyszła.
No właśnie, możecie śledzić z nami oczywiście.
Także subskrybujcie kanał i widzimy się na kolejnym filmie. Na razie.
Na razie.